Witam serdecznie w kolejnym odcinku. No to popatrzmy, co siedzi w tym pudle. Nowa kosiareczka, model AL-KO, silnik Loncin, model 521 SPA. Widzę, że kosz trzeba sobie składać samemu. Jak rozumiem, to jest zatyczka, żeby można było mulczować, ale ja chyba tego nie będę robił. Instrukcja silnika. Instrukcja złożenia kosiarki. I to, jak rozumiem, jest do wyrzutu bocznego. Śruby. No i sama kosiara, muszę ją jakoś stąd wyciągnąć. No dobrze, moi drodzy, rozciąłem sobie tutaj pudełko z boku, żeby tego nie dźwigać i sobie kulturalnie wyjechałem do tyłu. Tak to wygląda. Made in Austria. Max Airflow Technology. Proszę bardzo. Silnik zapewne nie jest zalany olejem. No i mimo, że to Loncin, no to podpisują jako swój produkt AL-KO. Model niby silnika Pro 170 QSS. No lakier piękny, no ale cóż z tego, jak to po jakimś czasie gnije. Wyrzut boczny, tutaj blokada i na sprężynie podnosimy. Bardzo mocna ta sprężyna. Tutaj jakiś plastikowy zderzak. A w mojej starej chyba było wszystko z metalu, to znaczy nie było takiego zderzaka. No i na pewno ten system podnoszenia jest solidniejszy, tak przynajmniej ludzie piszą i chyba tak jest. Wow, i to w ogóle tak lżej chodzi. Fajnie to chodzi. W środku sucho. Paliwo chyba mam w domu, ale nie mam, słuchajcie, oleju.
Chyba żebym wlał samochodowy, no ale na razie nie będę wlewał, póki jest na gwarancji. Zamówiłem właśnie olej Loncina, o którym wam mówiłem, bo tak ludzie mówili, żeby kupić oryginał Loncina, no ale jeszcze nie przyszedł. Aż sobie wyjechałem starą kosiareczką AL-KO na Brixie i tu też jest taki zderzak plastikowy, zapomniałem o tym. Natomiast system podnoszenia tu jest właśnie kiepski. Po jakimś czasie ta sprężyna się wyrobiła. Tu są otwory w korpusie, jak widać. I to wszystko nie trzyma, spada. Pewnie wiedzieli, że jest problem, stąd zmienili. Teraz jest taki system podnoszenia, że tu jest taka plastikowa prowadnica, otworki, rynienki. No ciekaw jestem. Ktoś pisał, że nawet jakby się to wyszczerbiło, to można to kupić za psie pieniądze. Mój brat też ma kosiarkę AL-KO, tylko jakiś model słabszy. Jego kosiarka ma chyba 11 lat i mówi, że u niego wyrobiły się tutaj te otwory, gdzie wprowadza się rączki. W mojej 17-letniej nic się nie wyrobiło. Mówi, że u niego to wszystko lata, a tutaj dalej wszystko na sztywno chodzi elegancko. I widzę, że w tym nowym modelu jest dokładnie taki sam system. Tu będziemy wkładać do tych tulei tą rączkę. Ciekawa sprawa, tu oczywiście były też koła łożyskowane i ładnie to chodziło przez tyle lat. I tutaj tak to wygląda. No dobrze, moi drodzy, biorę się za przykręcenie tego pałąku. Czyli tutaj go wsuwamy i dwie śruby po boku. Ale widzę tutaj jakąś nieścisłość. Oni mówią, żeby wkręcać te śruby stosując również podkładkę, czyli 4 razy śruba, 4 razy podkładka. I rzeczywiście są 4 śruby i 4 podkładki. W starej kosiarce widzę, że przynajmniej ja nie dawałem podkładki, że ona tam weszła w ten otwór. Ja mogę spokojnie dać śrubę z podkładką, czyli tak by to wyglądało. Z drugiej strony również, ale tutaj jest tutaj na dole tego grzebienia i tu jest otwór w tym grzebieniu i duża podkładka po prostu tu nie wchodzi w ten otwór. Jakaś niedoróbka.
No chyba, że to tak przykręcić, ale czy to będzie chyba haczyć w ogóle? No pewnie, bez sensu, że ona musi być schowana. Żeby była schowana, to nie ma szans zastosować tak dużej podkładki. Także albo bez i wtedy ta śruba się schowa, albo poszukałem w garażu mniejszą podkładkę. Nie, no ewidentnie niedoróbka. No i teraz to się schowa. Dobra, dałem na razie tą małą podkładkę. No i przykręcamy motylki. Widzę, że w tej nowszej wersji jest regulacja wysokości rączki. Aż sobie przymierzyłem do mojej starej, bo mamy tutaj dwa otwory, w mojej starej jest tylko jeden otwór. No i mniej więcej teraz jest na tej samej wysokości, co miałem. No i teraz musimy spiąć przewody, żeby nie latały. No to składamy teraz kosz. Wszystko tu jakieś kliki, klik, klik. No i potem wkręty. Do tego jeszcze rączka. No i wskaźnik napełnienia. No dobrze, skręciłem kosz. Chwilę to zajęło wbrew pozorom, bo te plastiki, te wszystkie kliki i tak dalej się wyginają. Trzeba to odpowiednio chwycić, żeby to wszystko ładnie wskoczyło. I widzę kolejną różnicę w konstrukcji. Drobną, ale jakaś tam jest. Ta klapka to jest niemalże taka sama, tylko że tutaj ładnie leży na samym dole, jeżeli jest pusty kosz, a tutaj coś sprężynuje. Nie wiem, czy ona jest krzywa, czy co. No nic, w każdym razie tutaj ta dolna krawędź jest równa. Także dochodziła jakby do kosiarki na równo, natomiast tutaj jest taki język. I ten język wchodzi tam do środka. Chyba po to, żeby było bardziej szczelnie. Zaraz wam to pokażę, tylko wyciągnę ten kosz. Taka sytuacja. Tu jest taki język. No i on wchodzi tam do środka.
No i widzę, moi drodzy, kolejną różnicę w konstrukcji. Tutaj cały pasek napędowy jest zasłonięty ładnie. Pięknie. To był właśnie problem w moim starym AL-KO, że tutaj osłona była tylko dotąd, a sam pasek, jak widzicie, wszystko na wierzchu i dół silnika na wierzchu. O, widzę, że strzeliła też szpilka od silnika. Albo się odkręciła. Silnik sobie latał, nawet nie zauważyłem. No i tak w ogóle to ta osłona całkowicie popękała, to wam mówiłem. Kleiłem ją już parę razy. Ciekaw jestem, czy szlak trafi tę osłonę. Pewnie tak, od jakiegoś kamienia. No i sam tył z plastiku. Tutaj też. Ale przez tyle lat tu akurat nic nie pękło. Ludzie mówili, że czasami pęka ten tył od jakiegoś kamienia. U mnie nie pękło nigdy przez 17 lat. No i sam napęd. Mi właśnie odpadła sprężyna od naciągu. Ja tutaj naciągnąłem sobie drutem, jak widać. Miałem kiedyś taką sprężynkę, ale inną, ona była za słaba. I teraz widzę, jaka sprężyna jest w oryginale. Proszę bardzo. Czyli u mnie ta sprężyna pękła nawet nie wiem kiedy i odpadła. No to co? Konserwujemy? Nie ma innego wyjścia. Póki glancnówka. Trzeba to chyba otuścić. Co ciekawe, kosiarka stara zgniła, ten bok jest zdrowy. Zgniło wszystko z tej strony. Czyli tak jak jest wyrzut trawy i tu się oblepiało. Czyli lewą stronę trzeba dobrze wypsikać. Lewą stronę, czyli tą z dołu. No dobra, zmywacz do hamulców, żeby odtuścić. No i na początek neutralizator rdzy, on zrobi warstwę. Wydaje mi się dobrą. Stanowi trwały podkład. A na to epoksyd. Nałożyć trzy warstwy, 2-3 warstwy. 5-10 minut chyba między warstwami. I 12 godzin chyba się utwardza. Dobra, pomyślałem, że nie będę robił wiochy. Odkręciłem osłonę, żeby tutaj pod osłoną też wypsikać. No i przy okazji tak to wygląda. Osłona tutaj na dwóch nakrętkach 13 mm.
Pasek mocno naciągnięty. No i taki wilgotny jakby, taki tłusty. Znaczy na pewno nie tłusty, ale bardzo taki gumowaty. No to muszę go czymś osłonić. No dobrze, moi drodzy, zafoliowane, zabezpieczone. Tutaj też obudowa napędu, żeby tam co nie poleciało. Odtłuścimy jeszcze tutaj pod osłoną i jedziemy. No dobrze, moi drodzy, niech to sobie schnie 12 godzin, a potem epoksyd, czyli jutro. I mamy kolejny dzień. Kosiarka przez noc była w garażu. Tak w ogóle teraz sobie uzmysłowiłem, że ja mogę ją przewracać na bok, ale na drugi niż do tej pory tamto AL-KO, gdyż jest odwrotnie wlew oleju i paliwa. A wiadomo, że nie wolno obracać tutaj na filtr powietrza i na gaźnik. Więc na tą kosiarkę obracałem na lewą stronę, a tą mogę obracać na prawą stronę. No nic, na razie i tak nie ma ani oleju, ani paliwa, więc można obracać jak się chce. Także zaraz jedziemy z epoksydem. Zabezpieczyłem sobie śrubki, a przy okazji mamy pasek. Będę wiedział, jaki tutaj jest, zanim będzie brudny. SPZ 812 LW 474832. I minęła godzinka. Na preparacie jest napisane, że właśnie schnie godzinę. To już wszystko twarde. No i tak pomyślałem, że jeszcze wrzucę stone chipping, czyli czarna taka maść na kamienie. Szybko schnący preparat.
No i robota wykonana. Taka sytuacja. No to składamy teraz osłonę i przykręcamy nóż. Tak wygląda ta osłona. Nagram sobie numer części, gdyby trzeba było wymieniać. 442958. Same te śrubki ja je owinąłem, żeby nie zapchać gwintu. Ale w sumie to pasuje prysnąć jakąś konserwacją. Znalazłem wosk od Siki. Psikniemy tutaj na same śrubki. No i osłona przykręcona na dwóch śrubach. Ta trzecia od silnika jest przysłonięta taką tulejką. Także osłona się trzyma tylko na tych dwóch. No i tutaj na takich dwóch skrzydełkach po boku. No to przykręcamy nóż. Na początek sobie pomyślałem, czemu tu nie ma żadnych wypustek? Jak to wycentrować? W starym moim AL-KO były chyba takie wypustki, które tutaj wchodziły i centrowały nóż. Ale na szczęście tutaj jest taki wystający pierścień. O, i jest wycentrowany. No i elegancko, to już wyschło. No to co? Olej i palimy. Będą jaja jak nie zapali. Tu jeszcze widzę jakaś tabliczka znamionowa po boku. 2,6 kW, silnik 2800 obrotów. Jeśli chodzi o ten wyrzut boczny, no to montujemy go w taki sposób, że klapkę odsłaniamy. U góry na tym trzpieniu nakładamy te dwa uchwyty, puszczamy sprężynę i trzyma. Raz, to są te bolce, a tu są takie półokrągłe rowki na te bolce. No i z ciekawości jeszcze chciałem zaglądnąć do świecy. Czy to prawda, że jest jakaś tania chińska, ale nie, jest założona świeca NGK. Dokładnie ten numer, co podają w instrukcji.
No i rzut okiem jeszcze tutaj na gaźnik. Bardzo ważna sprawa, w tych kosiarkach nie można zostawiać paliwa na zimę. Trzeba po prostu wypalić do końca. Powiem szczerze, że ja tego nigdy nie robiłem w Briggsie, nigdy. Przez 17 lat, przez całą zimę stało paliwo i zawsze paliła od strzała. Ale tutaj podobno te gaźniki w ogóle w tych nowych kosiarkach są wrażliwe na paliwo, które sobie siedzi zimą. No dobrze, moi drodzy, no to wlewamy olej. Generalnie jest pusto, ale może coś tam na dnie jest. W instrukcji jest napisane, że poziom maksymalny to pół litra. Więc może na razie wleję 300, 400, a potem zobaczymy. Zakupiłem olej od Loncina 10W30 w klasie API SJ, czyli całkiem wysoko. Podobno to jest porządny olej. Choć ludzie piszą, że najporządniejsza w tym momencie to jest Stiga. Tam jest chyba SL. No dobra, to wlewamy. W instrukcji jest napisane, żeby wymienić go po 5 godzinach, ale ludzie piszą, żeby raczej wymieniać po 2-3 godzinach. Natomiast docelowo w instrukcji jest napisane, że co 50 godzin, natomiast serwisanci mówią, żeby wymieniać co 25. W moim przypadku 50 godzin to jest mniej więcej jeden sezon. Także gdybym wymieniał co 25 godzin, no to musiałbym wymieniać 2 razy na sezon. W moim starym AL-KO ze silnikiem Briggsa wymieniałem raz na rok. Ale sobie tak myślę, że może teraz będę bardziej dbał o tę kosiarkę, żeby po prostu nie wydawać w przyszłości kolejnych pieniędzy na kolejną kosiarkę. Stąd właśnie ta konserwacja i to wszystko. No dobra, lejemy. Przy tamtej starej kosiarce już wam mówiłem, że sobie zostawiłem takie stare opakowanie po oleju od Briggsa, bo tu jest fajna podziałka. Także tu sobie można nalać właśnie pół litra, żeby potem się nie bawić. Ale na razie sobie wleję 400. Dobra, mam 400. W instrukcji jest napisane, żeby wkręcić do końca bagnet w tym silniku, bo na przykład w Hondzie zostawiamy tylko na tej wysokości i mierzymy. No nie ma chyba połowy, ale jeszcze poczekamy. Przynajmniej z 10 minut.
Dobra. Jest maksimum. Może nawet milimetr poniżej. Elegancko. Czyli było puściutko. No dobra. To pierwsze odpalenie. Totalnie pierwsze odpalenie po zakupie. Ależ emocje. Ssanie automatyczne. Nic nie pompujemy. To jest gaz, tak? Jedziemy. Wow. Miód malina. Powiem wam, że bardzo się cieszę z tego zakupu. Mam nadzieję, że będzie długo żyła. Dzięki, trzymajcie się.